Nexe dalej umiera, a że wam pasują aktualne wstępy, no to chyba wygląda na to, że przyjmuję ten kanał. Także dzisiaj ponownie zobaczycie Among Us z ekipą, tym razem w roli szeryfa. A ja chciałbym wam tylko przypomnieć o subskrybowaniu kanału oraz o nadchodzącym dropie na 333 Store, także możecie wpadać, a ja wam życzę miłego oglądania.
O, szeryf! Witam!
Cichaj!
Witam panów szeryfów. Czy mogę robić zadanie jako szeryf? Mogę. Dziękuję, Wili, bardzo. Tak, o widzowie, na odcinku będziemy. Pokczap! Dobra, jestem szeryfem. Co za tym idzie? Chciałbyś o tym, Mitrix, pogadać? O tym wyskoczeniu z Wenta? Dobra, Mitrix jest inżynierem. Nie wierzę, że chłop wyskoczył z Wenta tak o po prostu. Chłop w ogóle jest tęczowy. Ej, fajny jest ten szeryf. W sensie tak korci, nie? Tak kliknąć to killa komuś. Tak. Ale ja wtedy mogę zginąć, więc muszę kogoś dobrze ustrzelić. I muszę też nie zwracać na siebie podejrzeń. Tu, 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 tu. Dobra, pik, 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 pik. Dobra. Ty w ogóle czajcie to? Chłop zrobił, przeżyłeś 6 minut, wysłał 60 zł, a jeszcze mnie sam zabił, czajcie to? Właśnie sobie zdałem sprawę, co Yoshi odwalił. Mąka giga! Chłop mnie sam zabił, czajcie to? A potem, no przeżyłeś tyle i tyle, no ciekawe, no przeżyłbym więcej, jakby mnie nie zabił. Dobra, diabełek jest w specimenie. Co mamy dalej? Diabełek jest w specimenie, tutaj mamy co? Office, admin, specimen, dobra, czyli tam był diabełek, diabełek zaraz powinien tu wrócić. Cześć Patmaz. Cześć Yoshi. Super. Cześć Mitrix. No Mitrix jest raczej inżynierem, nie? Naprawisz światło, Mitrix? Patmaz, diabeł. Czemu Mitrix nie naprawiał? Halo. Skoro z Wenta wyskoczył. Cześć Bloody. Walniesz mnie? Nie. White nie żyje.
Ale że ja wszystkie taski mam?
Ty bez kitu, jest za mało zadań, to prawda.
Tak. Amatorka na impostorce, amatorka. <clears throat> Ciało na elektryce.
Mitrix, czemu wyskoczyłeś z Wenta?
Nie wiem, bo jestem inżynierem na przykład.
Ej, ale pan z przypadkiem też nie skakał z Wenta XD?
Napisałem ci coś, Mandzio.
Nie, ja od kamer szedłem, Bloody.
Ktoś, nie wiem, ja mam wrażenie, że ktoś teraz skoczył do Wenta.
No na pewno Mitrix wentował, to widziałem.
Jak się spotkaliśmy, Bloody, to ja od kamer szedłem, wiesz?
Ej, a diabeł też u was ma ten czarny nick taki?
Co?
No nick ma! W sensie kolor! Kolor ma!
Oj. My wiemy, że już egzeka masz, bo musisz...
A nie wiadomo!
Na nim.
Co jest?
Jednak jednak pajac urodzony.
Chciałem, żeby dzisiaj filować.
Ej, ale wiecie, że ja pierwszy raz mam tą klasę i je zgubiałem totalnie.
Jezus.
Dobra, wydaje mi się, że chłop troluje z Jesterem.
Nie, nie.
Tak czy siak jest jesterem, no.
Może jest
Tak czy siak jest, no.
Ej, Bloody, a jaki masz kolorniku?
Nie mogę ci powiedzieć, tajemnica.
Nie, no możesz.
Kto to mógł zabić?
No raczej nie był to Bloody, raczej nie był to diabeł, jeżeli chodzi o zabójstwo.
Ja nie mogę być, bo pamiętajcie, że ja zawsze jestem niewinny. Śmieszna sprawa, bo naprawdę jestem crewmate'em.
Ale jest połączony miłością, bo ten początek brzmiał tak jakby...
Ja bym
Nie, jestem totalnie crewmate'em, uwierzcie mi.
Też mi się tak wydaje.
Ja bym zawsze połączony miłością.
Nexe też nie, bo staliśmy na Witalsach.
Miłością.
Nexe nie jest, bo stał na Witalsach, wszyscy byli żywi, ja skoczyłem sobie węcikiem i wbiegłem do elektryka i tam jest ciało, więc on by nie zdążył przede mną.
Przepraszam, a ja mam głupie pytanie. Jeśli ktoś jest tęczowy, taki mieniący się, to coś znaczy?
Tak? Nie, to nic nie oznacza, nie.
A, okej.
To taki skin.
Dobra, okej, dlatego nawet nie sprecyzowałem.
Bo słuchaj, bo on ma też kupsko na głowie. Jeżeli grałeś The Binding of Isaac, to tęczowa kupa dała ci specjalne buffy. Musisz go zabić.
Dobrze.
Leczyła do fulla.
Nie no, gdzie?
Dobrze, to go zabiję, obiecuję.
No to nie wiem, no.
Cisza.
Nie dojdziemy do niczego.
Dobra, słuchajcie, a ja mam taką prośbę. Może wywalmy Bladiego z takiego powodu, że jak on się zamieni w Jestera, to tak czy siak będzie grać przeciwko miastu.
Dlaczego? Nie, to jest totalnie bez sensu myślenie.
Bloody, obiecuję, że
Czemu? Ale ty jesteś Bloody Exe, więc...
Przecież w momencie, kiedy jest się Jesterem, gra się z miastem. W sensie, jak wiecie, że jestem Jesterem, to nie stanowi, że...
Nie.
Ej, ale nie... Jak
Przynajmniej wiecie, że jestem niewinny na 100%.
Ej, jak możecie mnie wygłosować, wiedząc, że jestem Jesterem? No
Nie no, tylko potwór by zagłosował na ciebie.
Ja na Yoshiego, bo amatorka w impostorce za mało killi.
Mandzio, kto tam Yoshi? Ktoś tam mnie zagłosował.
AB jeszcze.
No i mamy trzech zdrajców.
Zasady trzymamy się.
Mamy trzech zdrajców, co nie?
Mandziu, więcej tasków w nexcie, koniecznie, bo już się kończy. Tu, no nie ma...
Po prostu impostorzy mało zabijają.
Ty, w ogóle, ej, cooldown mi spada, jak robię zadania, czajcie to? Teraz nagle do mnie ktoś podbiega, pa jak zobaczy kogoś tego, to walę mu na łeb, jak za 7 sekund przyjdzie. Dawaj, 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 niszcz to szybko. Tu, jeszcze jeden, dawaj. Dzięki. Pa, i klikam prawego na pierwszą osobę, co wy na to?
Okej.
Dobra, no to kto to zabił? Kto zabił Patmaza?
Ja zabiłem Patmaza. Nie, ja zabiłem Patmaza.
Ale co ja?
To ty chciałeś dostać?
Ja zabiłem Patmaza, bo mi śmierdział.
Jakiego buffa dostałeś?
Gównem.
Co? Czyli ty claimujesz, że jesteś szeryfem?
Nie, nie claimuję, po prostu nim jestem.
No to w jaki sposób go zabili? A, czyli jesteś szeryfem.
Tak.
Dobra, no to klasyczną zasadą ja bym wygłosował szeryfa, ponieważ ja nie ufam Nexe, że jest szeryfem.
A co ustawiłeś na szeryfie? Może zabił tego, Jestera?
A może wygłosujmy wszystkich, którzy na mnie głosowali?
Nie! <laughs> Powiem tak, ja biorę to na siebie, bo ja nie zginąłem, bo jeżeli nie zginąłem, a zabiłem, to znaczy, że Patmas był impostorem 100%, tak?
Nie, bo Jestera.
Albo był jesterem.
No właśnie.
Albo jesterem.
Jesterem jest Bloody, bo chodzi za mną cały czas i questów nie robi.
Oho.
Jak był jesterem, to by on zginął. To by zginął.
Nie,
Nie, bo jest ustawione, że Jestera możesz zabić.
No capił gównem, tylko zabiłem, no co?
To, ponieważ jest neutralny.
A Patmas lubi zabijać, więc wątpię, żeby w pierwszej rundzie no jedna osoba tylko padła, jak Patmas jest impostorem.
Czyli Nexe udaje szeryfa.
Było tylko podejrzane trochę, że jak ja robiłem Questa, podszedł do nas Yoshi, popatrzył się i odszedł po chwilę.
Nie, jestem szeryfem.
No, co nie?
Powiem tak, jeżeli-
No, ale zabić diabeł.
Chciałem się pochwalić, ale mu no, nie wyszło.
Jeżeli chcecie, Jeżeli chcecie mnie wołtować, biorę to na klatę, bo
Patrzyłeś, jak mi wpieprzyć kosę w żebra, chamie.
No nieprawda, chamie.
Zostaw diabeła, jest moim kolegą.
Słuchaj, Właśnie diabeł, bo ja chciałem cię uchronić. Ja cię chciałem przed Bladim uchronić.
Od czego? Od pajaca?
No, Ja
Co on może zrobić?
No za co wygłosujemy Nexe za to, że
nie wiem.
Ty, a czemu nie zreportowałeś wtedy ciała Nexe, jak ty zabijesz?
zabił?
No bo Karigoda,
właśnie, no
ale Karigoda potwierdzi, że ja na nim stałem specjalnie, bo się zacząłem śmiać, bo zacząłem krzyczeć, ty, Patmas coś capi gównem, nie? Bo ma gówno na głowie, zabiłem go i nie zginąłem. I zacząłem stać się śmiać.
No biorąc pod uwagę, że
No dobra, czyli docelowo mamy wywalonego jednego impostora.
Albo Jestera.
Jestera.
Albo Jestera.
Albo Jestera. Wydaje mi się, że jeżeli Bloody jest executionerem, a nie wydaje mi się, żeby robił w konia, więc on pewnie jest pajacem executionerem. Tak bym stawiał, no jest sapiący.
Nie, bo ty jesteś jego celem, zatem cały czas jest executionerem głównie.
No tak, no to nie jest tym. No to pajacem nie mógł być Patmas w takim razie.
Będziemy musieli Bladiego na kolejnym spotkaniu, ponieważ jest rolą neutralną, czyli jest miastem, czyli nie chce wygrać z nami.
To jest w takim razie, Patmas nie był Jesterem, bo nie może być Jestera.
No to w takim razie Patmas był impostorem.
Ten z tobą.
Okej. Wydaje mi się, że AB może śmierdzić gównem.
Możecie mi ufać, możecie mi ufać lub nie, ja...
Mi się wydaje, że Yoshi, że się odnajduje i nie
Skip na AB.
Skip na Ebim, dobry pomysł.
zabija.
O, przeżyję.
Tak, taktyczny skip na Ebim.
No nie, no proszę.
Ale nie.
AB nie pilnował. AB
I did my job!
AB jest z Mandziem Loversami.
Powodzenia!
Możliwe, że jeden z nich jest impostorem.
Mandzio albo
Wiem, że się sam wywaliłem, ale to fajnie nawet. Chcę zobaczyć, kto jest teraz kim. A ja nie widzę teraz. Czemu nie widzę? A, Mandzio AB Roversi, z czego AB Mitrix, dobra.
Gdzie było to ciało? Bo go szukałem, myślałem, że ono było w labie, na kamerach nie widziałem.
No ale teraz padło.
Mitrix, ty rąbnęłeś.
Nie.
A, Morphing Yoshi, dobra, wszystko jasne.
Yoshi jest pierwszym na 100%.
Chyba Yoshi rąbnął, bo ktoś się...
No to jak Yoshi...
No ale z jakiej bomby ja?
No to ja bym
Miałem taki problem, że ktoś się za mnie przebrał i rąbnął diabeła i kurde, szybko zgłosiłem.
Nie. To jest troszkę... I dobra, ja powiem tak. Bloody, ty jesteś jesterem, czyż nie?
No, Mandzio, jak myślisz?
Bloody jest exe, no to zostaje Yoshi.
jestem,
Słuchajcie, no to jeżeli tego, no to oznacza, że Yoshi i
No to teraz został jesterem w takim razie.
Za sekundkę będę i do kibelka.
Mitrix to są impostorzy, zgaduję, i trzeba zagłosować na Mitrixa.
Nie, bo ty, Mandzie, jesteś z AB Loversami, który z was jest impostorem drugim.
Yoshi? Głosujemy na Mitrixa.
Oj, nie.
Nie głos.
Oj, bo...
Yoshi Mitrix.
Głosujemy na Mitrixa, musimy go wywalić, Blady, nie mamy innego wyjścia, musimy go powstrzymać.
Dobra, Yoshi, zróbmy deal, słuchaj.
Yoshi, nie ma żadnego deala.
Dobrze, ja... Dobrze, ale ja wysłucham.
Ej, ja mam deala, zagłosujcie wszyscy na mnie i...
Tak, słuchaj, słuchaj, Yoshi, jest taka zasada, bo Mandzio robi pod siebie teraz, żeby wygrały loversi, bo oni są loversami na 100%.
To jest beznadziejny deal.
Zagłosuj na Bladiego, żeby Bloody wygrał, proszę cię.
Yoshi, przyjacielu.
Oj, dobry pomysł.
Zagłosuj na Mitrixa z takiego powodu, że ja, AB to jest mój przyjaciel impostor.
Ale Mandzio,
Yoshi, ty jesteś impostorem z Abim, ja wiem to.
Jaki jest problem, Yoshi?
Ale wiesz jaki jest problem, wiesz jaki jest problem, Mandzio, że ty mnie podejrzewasz, a ja tego.
Nikt się nie podejrzewa Yoshi, no.
Yoshi, dobra, to ja ci powiem tak, ja ci powiem wprost. Yoshi, ja ci powiem...
Daj Bladiemu wina, daj Bladiego.
jakbyś nie miał żadnej szarej komórki. Ja wiem, że AB jest impostorem, ja wiem, że ty jesteś impostorem i chcę wygłosować Mitrixa, który jest crewmate'em. okay?
Tak, bo on chce wygrać miłością, Yoshi.
Tak,
Nie, bo oni wygrają, nie ty, tylko oni jako miłość.
Wygrywa, spokojnie.
Zagłosuj na Bladiego, żeby Bloody wygrał jako jester.
Nie daj się im omamić, Yoshi.
bardzo proste. Yoshi, po prostu głosujesz na Mitrixa.
I tak jestem, i tak I tak, a tak to może Bloody wygrać, a nie
Ale wybór! Ale wybór!
No oczywiście.
Dziękuję.
Nawet nie powiedziałeś żadne argumenty jakieś sensowne.
Brawo, Bloody! Bloody, jesteś kozakiem, Bloody!
Jeszcze Bloody zagrał jak największe gówno przez całą grę.
Dlatego ta wygrana jego jest jeszcze bardziej gówniana.
Ej, jakbym w następnej grze stanął na chwilę AFK, to przepraszam.
Powiem tak, Mandzio, Za bardzo mnie uraziłeś, Mandzio.
Oj, błąd jakiś.
Czym się uraziłem?
Jestem szeryfem. Kto mnie dzisiaj zdenerwował bardziej? Widzę Mitrixa czy Grafa? W kogo strzelamy? Tarczę mi dał. Tarczę mi dał, dobra, Mitrix czysty. Chyba chciał odkupić swoje winy chyba, chłop. Mandzio movement już mi tu śmierdział bardzo. Mandzio movement mi tu turbo śmierdział. Idę sprawdzić witalsy. W sensie tak, nie wiem, czy zauważyliście, ale widziałem go tak trochę w ten. No.
Siema.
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 Albo się nie
Twarze wszyscy.
Ja chcę tylko powiedzieć, że ktoś widział pewną PPG w moim
A, okej, nie, sorry. Nie, bo zastanawiam się, czy jesteśmy
A przepraszam bardzo i tyle. To chciałem...
Bardzo chciałbym uszanować tutaj Zachę, który gra pod nową klasę Majora, który dzięki temu będzie miał o jeden głos więcej. Brawo, Zacha.
Proszę bardzo. Wszyscy żyją.
Zazwyczaj
Do skipa to wszystko.
Ty, 200 IQ.
Ja wiem, kto jest czysty, ale wam nie powiem.
To jest idealna rola dla Grafa. Będzie mógł sobie...
Potem
Graf będzie mógł nikogo nie słuchać i głosować jak chce.
Mandzio, a gdzie pobiegłeś na kamuflażu z elektryka?
Dom Laba.
Mandziu, a czemu miałeś taki dziwny movement, jak światło zgasły?
Bo też mnie to zastanawiało. Gdzieś
Powtórz next pytanie.
A czemu miałeś taki dziwny movement, jak światło zgasły?
Tak mignąłeś mi, mignąłeś, ale mignąłeś mi na górce trochę, jak jeszcze się tak jeszcze zgaszały.
Nie no, pobiegłem normalnie na światła. Chciałem biec na tobie.
No dobrze.
Dla mnie, jak już mówimy.
Oj, Mandziu, coś tu śmierci.
Troszeczkę Sus, ale tak, bo dziwnie, dziwnie akurat się zachował w tej rundzie.
No, nie zdążyłem do specimena pobiec, zatem prawdopodobnie impo.
Nie,
O, faktycznie.
Nie no, wybiegłeś na kamuflażu i wpadka była za ciebie.
Coś podejrzanego.
Ja tak mówię Karigoda, wpadka, Nexe i tak i ciebie nie ma.
Tu, tu, tu. Czyli tak, mamy jednego podejrzanego, jest to Mr. Mandzio, który jest podejrzany przez to, że ma dziwny movement. Gdybym nie miał tej tarczy, to bym...
Piesełku.
Witam, Kasper. Gdybym nie miał tej klasy, to bądźcie pewni, żebym się wrąbał w grafa, bym go zabił. Tak bym zrobił. Ale biorąc pod uwagę, że mam tarczę i że Mitrix jest 100% czysty, bo dał mi tą tarczę, bo trzeba być chyba obok postaci, żeby dać tarczę, nie? Mitrix też fajnie strzelił, by the way. Zacha.
Tratata, tratata.
Dobra, jest problem.
Dlaczego podczas kamuflażu?
Ponieważ źle zagrałem, nie spodziewałem się, że będzie ciało tam.
Czyli to nie byłeś ty. Okej, bo ja generalnie właśnie goniłem impostora, który rąbnął Zaszkę na moich oczach na kamuflażu i skoczył w tym momencie do wenta.
Poczekaj, nie. No, mogłeś nie mówić, mogłeś przepytać wszystkich, gdzie są.
Troszeczkę chciałbym powiedzieć, że nie zgadza mi się ta wersja Nexe z takiego powodu, że ponieważ jak biegałem na dół do O2, tam gdzie znalazłem ciało, to widziałem, że dwie osoby z O2 wybiegały prawą stroną i nie biegły do wenta.
Generalnie, dobra, powiem ci historię. Zacha stał przy tym, nagle włączył się kamuflaż, wiedziałem, że to jest Zacha. Widziałem jedną osobę, która poszła najprawdopodobniej na te korbki, to byłeś ty pewnie, tak?
Czy ty w O2 to było?
Tak, w O2, w O2, w O2, w O2.
To ja.
Dobra, to guzik poszedł na korbki, guzik tego fraga na 100% nie zrobił. Na kamuflażu wbiegł impostor, wbiegł od drzwi na dole do O2, rąbnął Zachę i uciekł.
Dobra, to którędy ty wybiegłeś, Nexe, w takim razie z O2?
Zanim. Ja biegłem razem z impostorem, bo chciałem poczekać, że zobaczę tego.
No to powiedz, gdzie biegłeś?
Biegłem z O2, poleciałem w prawo i runda się skończyła, jak impostor wskoczył do wenta przed komsami.
Dobrze,
Ja chyba...
Kill padł, dosłownie ten kill padł, jak tylko zgłosili się od razu?
Nie, z 5 sekund. Mandzio na pewno to na 100% nie był self-report i na 100% nie był guzik.
Z tego killa czyszczę guzika.
Okej, ale Czego na szarych, Mandzio, zgłaszasz ciało?
tak.
Dlatego, że nie spodziewałem się, że jak wejdę to O2, od razu będę miał trupa i to był po prostu refleks.
Ja tylko chciałbym... Dobra,
3 sekundy.
Refleks.
Ja bym chciał tylko powiedzieć, że Zacha prawdopodobnie był tym engineerem, więc już nie mamy engineera.
Dobra, ja wiem, kto jest medykiem jak coś, wiem, kto jest czysty. Wpadka, gdzie byłaś, czy może ktoś się potwierdzić?
Byłam po prawej stronie mapy, wbiegam teraz do Medbaya, a wcześniej byłam... Blaki mnie widział chyba dosyć długo.
W adminie? Nie wiem, bo robiłem uploada 10 sekund.
Graf, gdzie byłeś, czy możecie ktoś potwierdzić?
Ja mam pytanko.
Guzik może potwierdzić.
Mam pytanko, czy jak byliście tam, bo wy wbiegaliście do tego O2, czy
Tak.
Mogłem go zabić? Wiem, że mogłem, ale nie miałem zasięgu.
Ja nie musiałem otwierać.
No ale czy w ogóle były w tej rundzie dużo pozamykanych drzwi? Bo ja wiem, że w labie się zamknęły, ale czy zamknęły się też w innych miejscach?
Kurde, to ja nie wiem.
Kto to był?
No
To nie Mitrix, to nie Mandzio. To nie Mitrix, to nie Mandzio, to nie Guzik.
Tam niedaleko lodzika przy dziurze pod lapsami.
A Bloody?
Ale tak po środku.
Ja byłem w uploadzie i zamknęły się drzwi.
I wydawało mi się, bo ona robiła coś, jakieś właśnie drzwi zamykała czy inne rzeczy. To był taki dziwny moment, że zatrzymała się tak po środku drogi.
Tak, ja byłem w uploadzie i drzwi się na przykład
A gdzie robiłeś download?
Stałaś sama.
Download robiłem tam przy asteroidach.
Kiedy? Ale to...
Dobra.
W tej rundzie byłam tylko z Zachą tam.
Mitrix medykiem, wiem, widzowie. Mitrix jest medykiem. Myślę, myślę, turbo myślę.
Sierki, dzięki za umilenie wieczoru 8
Dziękuję, Sierki. Mitrix jest medykiem. Mandzio nie zabił, Guzik nie zabił. Kto to był? Wpadka, Bloody Graf, Blaki, Karigoda. 50 zł bez niku, co jest grane? Halo! Ale że bez niku? Nie wiem, kto wysłał! Czemu niku nie wysłałeś? Dziękuję bardzo! Bloody siedział cicho całą rundę. To jest turbo dziwna sytuacja.
Turbo dziwna.
Blaki zginął w elektrykalu. Naprawiłem światło, zanim go widziałem ciało, ale wolałem naprawić światło, żeby na następną rundę się nie przeniosło, więc no.
Okej, ja chciałem się zapytać jedną rzecz.
Więc nie żyję już chwilę.
Czy ktoś, bo to jest ważne, bo na tej podstawie myślę, że będziemy mogli zaryzykować jednego wołta, czy lowersi mogą się ujawnić?
Nie mogą.
Nie, no bez ujawnienia, bez ujawnienia się.
Dobrze, to skoro lowersi się nie ujawniają, ja chciałbym powiedzieć, że wpadka jest prawdopodobnie impostorem, ponieważ jedyna inna szansa, żebym się tak zatrzymała bez żadnego celu...
Ja mogę się ujawnić, jak chcesz, bo w sumie mogę.
Wiemy, masz
To kim jesteś, piesek?
Powód, żeby wpadka mogłaby się zatrzymać w ten sposób, to jakby się zatrzymała po to, żeby napisać na czacie z loversem.
No dobra,
i z osób niewinnych wydaje mi się, że jest Graf, Guzik,
trochę mnie obrażasz teraz.
A kim jestem? Kim jestem?
Niewinny, wydaje mi się.
Okej.
Wiecie co wam powiem?
Słyszę.
Wiecie co wam powiem?
Nie zdaje ci się, że Mandzio chciał się z tobą zamknąć przy rakietce?
Nie, Mandzio po prostu tak sobie stał.
Czy Mandzio nie ma egzy na mnie?
Bo jakby zamknąłeś tak, no i Mandzio
W sensie tak to wyglądało.
Ja myślałem tarczę, bez
Stanęła sama.
A ja pamiętam.
znaczenia. Wiecie dlaczego tak bardzo boli mnie ta runda? Bo gdyby Mandzio nie zgłosił ciała, jestem szeryfem. Ja byłem już dosłownie pół sekundy od kliknięcia tego Q. Nie miałem zasięgu.
Dobra, Nexe, to ja bym ciebie prosił, ja z tobą pójdę, będę ciebie pilnować, proszę ciebie, zabij moją intuicję.
Ja mam tarczę, więc whatever.
Zabij moją intuicję, jak to brzmi.
No to zaufaj.
Moi drodzy koledzy, mam do was pytanie.
Tak, tylko impostor się zatrzymuje.
Czy skipujemy na 8?
Ja mogę i dać szeryfowi się popisać.
Nie, wywnioskowujemy jeszcze więcej rzeczy. Jeszcze jakieś argumenty.
Ja próbuję skminić, Blady się w ogóle nie odzywa, to mi turbo cuchnie.
To prawda,
Blady jest bardzo cicho.
To prawda.
Jedyne co Blady mówi, tak, to prawda, nie odzywam się i nadal się nie odzywa.
A Blady nigdy nic nie mówi, Blady zawsze mówi za dużo, więc to jest...
Nie, mówiłem.
O, turbo śmierdzące. To jest turbo śmierdzące.
Może nagrywał odcinek po prostu, dajcie mu spokój.
<laughs>
Ale mogę powiedzieć, co robiłem. Poszedłem w lewo na O2, wtedy zamknęły się drzwi, drzwi się otworzyły, więc ktoś jakby wchodził, ale chyba zrezygnował. I potem światło zgasło, biegłem w górę i już widziałem, tak mi się wydaje, że chyba wchodziłem do elektrycznego i widziałem ciało Blackiego przed zgłoszeniem.
No to zatem byłeś jedyną osobą, która była po tej lewej stronie, bo cała reszta, w sensie Guzik, Karigoda, Mitrix, ja oraz Graf, byliśmy po prawej stronie.
No,
jedyne osoby... To poczekajcie, to jedyne osoby, których tam nie było, to były Blady oraz Wpadka.
ale tak jak mówię, byłem Ktoś otwierał drzwi przy O2.
Dwóch impostorów jest w grze, nie jeden.
No tak, no właśnie.
I właśnie ich wytypowałem.
Dzięki.
Proszę.
Głosuj, Graf!
Poza tym, Mandzio, chcę ci przypomnieć...
Kurna, nie zdążyłem, sorry.
Jeden kill w tej rundzie.
Okay.
Sorry, czytałem czat i nie zdążyłem zagłosować, ale chyba nic nie ma stresu.
Bo Wpadka nie umie zabijać.
Graf jest majorem, Graf jest majorem.
Nie wiadomo.
Pobiegam się z Mandziem w sumie. Dlaczego pobiegam się z Mandziem? Cześć!
To jednak nie wpadka.
Ja chciałem tylko powiedzieć, że zabiłem wpadkę i no i chyba to był dobry vote, więc...
Ja jestem w stanie mu zaufać.
Dobrze, czy teraz robimy klasycznie, że wywołtowujemy szeryfa, żeby się upewnić, że to bardzo wcześnie.
Mandziu Mandziu, mam tarczę, więc imo to jest niepotrzebne. W sensie...
No, ja sam ci powiedziałem, żeby ją zabić zatem.
A wiesz, kto ci dał tarczę na w sensie nie mów
Wiem kto, tak, wiem kto.
No ciekawe kto gra w co, nie?
Chyba kto.
Ciekawe, no.
Ale że skip?
Kto? Nie, za ten. Weź sobie
Dlaczego Mandzio na Bladiego zagłosował?
A, bo Mandzio chce się mnie pozbyć.
Bo na drugiego impostora zagłosowałem.
No i tyle. Chce się
Mnie tak ciekawi, kto tego Zachę rąbnął. Chcę shota zobaczyć już. Chcę zobaczyć shota z tego.
Szoty Amogus.
Przysięgam, chcę zobaczyć tego shota, nie? Ja nie wiem, widzowie. Imograf jest na pewno majorem, bo nie zwołtował. Mitrix probably medykiem. Mandzio być może slowersem z kimś. Nie wiem, ale ewentualnie zwykłym crewmate'em. Mandzio, no co cuchnie z pierwszej rundy tylko, no ale... 6. Robiłem zadanie 5 lat. Poróbmy te taski.
Mam powód. Mam dobry powód.
O!
Bo zaczął się kamuflaż akurat. Jak tylko zaczął się kamuflaż, nacisnąłem, żeby ktoś nie zrobił killa. Mój drogi Mandziu, manipulujesz mnie wystarczająco. Kto według ciebie jest sus?
Bloody.
Okej. Ile głosów potrzeba, żeby głosować Bladiego?
No, wydaje mi się...
Wystarczy 6?
Wystarczy.
Wiedziałem, że ma to. Wiedziałem, że to ma.
Dobrze.
To jest idealna klasa dla grafa.
Możecie skipować, to nic nie zmieni. Ale na Bladiego możecie dać, jak chcecie. Dajcie na Bladiego, zobacz, zróbmy rekord świata w głosach w Amogus.
Ciekawe, czy się pojawi tutaj.
Zobacz, do Karigody do.
Karigoda prawie dostał głos.
Jeśli chcemy grać na Majora, jeśli chcemy grać na Majora, to słuchajcie, grajmy z
S!
Kto zabił Zachę?
Mandzio, jak trafiłem na ciebie egzę, to już wiedziałem, że nie ma szans.
Mandzio, dziękuję ci bardzo.
Kto zabił Zachę? Proszę, Jakie to było bezbłędne, Blady, byłem pół sekundy, byłem dosłownie pół milimetra, że się wrąbnąć od razu.
Ja zabiłem Zachę.
Klip farmuje.